Left it time to set me free, my Lord, my God, my salvation. Oh, be exalted, O God, above the heavens and the earth. For by your cross and resurrection, you have redeemed the world.
Został wniesiony krzyż. Została wniesiona ikona Matki Bożej, Salus Populi Romani. Został wniesiony Ewangeliarz, Księga Pisma Świętego. To dla nas znaki oczywiste i przemawiające. Znaki, które towarzyszą Światowym Dniom Młodzieży. Że trzydzieste pierwsze Światowe Dni Młodzieży odbędą się w Krakowie. Będzie to równo dwadzieścia pięć lat od tych, które przeżywaliśmy. Mówię tutaj do tych, którzy mają ukończone te lata, w Częstochowie w czasie szóstego Światowego Dnia Młodzieży.
Taki bardzo ważny krok na pewno będzie w Niedzielę Palmową, ale w każdym razie wiemy, że zmierzamy do tego roku dwa tysiące szesnastego, w którym będziemy się gromadzić i w Krakowie, ale także pewnie w wielu miejscach naszej diecezji bielsko-żywieckiej. Pewnie domyślacie się, że jesteśmy no, tak zaproszeni przez młodzież całego świata jako diecezja, żebyśmy się poczuli jako gospodarze dla tych, którzy będą z wielu krajów przyjeżdżać do Polski na to światowe spotkanie w Krakowie, ale będą chcieli się na przykład zadomowić przez tydzień czy dwa tygodnie w naszej diecezji. To jest zaproszenie młodzieży całego świata do nas, żebyśmy się okazali gościnni i życzliwi. I od początków Kościoła jest tak, że kiedy dwoje ludzi, czy dwóch ludzi, dwóch facetów, czy dwie dziewczyny się spotykają w imię Jezusa, to z tego tylko dobro może wynikać. I życzymy sobie od początku tego naszego spotykania się, że zarówno te wszystkie przygotowania, które będą trwać do dwa tysiące szesnastego roku, a zwłaszcza wtedy, kiedy ten dzień nadejdzie, albo powiedzmy dwa tygodnie, żeby te spotkania wzbudziły wiarę.
W nas i w tych, którzy do nas przyjdą. Żebyśmy się wzajemnie mogli budować. Oni naszą gościnnością, naszą otwartością, naszą modlitwą, naszym świadectwem, a my tym, co oni przyniosą ze sobą i czym nas zaskoczą. Bo zobaczycie ludzi z różnych innych kontynentów, z innych krajów, odmiennych kultur. I życzmy sobie, żeby rzeczywiście te spotkania były takie właśnie w imię Jezusa, młodych ludzi, którzy rozejdą się z powrotem do swoich domów, do swojej przyszłości, do swoich rodzin, które pewnie założą za parę lat. I będą umocnieni przez te spotkania. Jeżeli coś takiego osiągniemy w takim naszym projekcie dwa tysiące szesnasty, no to będzie świetnie. Czego życzę wszystkim nam tutaj zgromadzonym. Dziękując bardzo, ale to bardzo najpierw księżom, przepraszam, że zacznę od nich, którzy jedni pracowali już na różnym poziomie w parafiach, w kurii diecezjalnej, ale także tym wszystkim, którzy sami się zgłaszają, że chcą uczestniczyć w tym wielkim projekcie. Bardzo dziękuję też tym, którzy to przygotowywali, i muzycznym, i porządkowym, i takim, nazwijmy to, gospodarczym, tak to nazwijmy. No i przede wszystkim wam, którzy żeście przyjechali tutaj, bo od was się coś wielkiego zaczyna. Tam, gdzie mieszkacie, czy pod granicą słowacką, czy czeską, czy gdzieś koło Inwałdu, gdzie są granice naszych diecezji, gdziekolwiek pojedziecie, to macie wywieźć z tego naszego spotkania coś, czym zapalicie tych, których spotkacie w swojej parafii czy w swojej szkole. Amen. Niech będzie. Jednak musi być sprawa taka bardzo ważna, mianowicie musi być głowa tego wszystkiego, co się dzieje. No i po takim rozeznaniu, tak możemy to powiedzieć, jest taki koordynator tych przygotowań do Światowych Dni Młodzieży, bo mamy jednego w centrali, tak to nazwijmy, to jest ksiądz Andrzej Wolpiuk, ale mamy tutaj na naszym terenie także głowę taką, która odpowiada, że tak powiem, tą swoją głową w ogóle. I to jest ksiądz Piotr, którego bardzo tu prosimy.
Rozpoczęliśmy dzisiaj przygotowania do Światowych Dni Młodzieży, które odbędą się w Krakowie w dwa tysiące szesnastym roku. Ktoś powie, że to jeszcze jest bardzo dużo czasu, a tak naprawdę czasu już jest niewiele, by przygotować przede wszystkim nasze serca na to, by przyjąć Pana Boga, przyjąć Jezusa Chrystusa i w czasie Światowych Dni Młodzieży Nim dzielić się z innymi, bo po to się spotykamy z innymi ludźmi, z młodymi ludźmi, z ludźmi z całego świata, by tutaj dzielić się swoją wiarą, dzielić się Jezusem Chrystusem, umacniać się. No ale żeby to wszystko dokonać, to dziś musimy zacząć. Musimy zacząć walczyć o czas na modlitwę, o czas na spotkanie z Jezusem, o czas na spotkanie z drugim człowiekiem. I te propozycje, które dzisiaj padły, te słowa, które dzisiaj padły, te zaproszenia, to właśnie w tym celu. Kogo zapraszamy? Zapraszamy oczywiście wszystkich kapłanów związanych z duszpasterstwem młodzieży, dekanalnych duszpasterzy młodzieży, ale zapraszamy również przedstawicieli młodych. To spotkanie dzisiaj ma na celu wyłowienie liderów w poszczególnych parafiach. No, idealnie byłoby tak, gdyby w każdej parafii był przedstawiciel, chociaż jeden, który przyjeżdża na takie spotkania duszpasterstwa młodzieży i te wszystkie sprawy, które tutaj załatwiamy, przekazuje niżej, no, na zasadzie prostej piramidy. Tu zaczynamy, w parafii kończymy. To parafia jest tą najważniejszą komórką i to tam muszą się tworzyć grupy modlitewne, osoby, które chcą się spotykać, ale przede wszystkim chcą się modlić, by to dzieło Światowych Dni Młodzieży rzeczywiście było Bożym dziełem i spotkaniem człowieka z Bogiem. Oczywiście kolejne spotkania diecezjalne mamy w planach. Najbliższe, w którym się spotkamy wszyscy, to będzie Niedziela Palmowa, czyli diecezjalny Światowy Dzień Młodzieży obchodzony w diecezjach. I ten dzień będzie takim rozpoczęciem już oficjalnym tej drogi do, do Światowych Dni Młodzieży. Tam przyjmiemy znaki ikony, krzyża, znaki iskry Bożego Miłosierdzia, którą zabierzemy do naszych dekanatów i zabierzemy do naszych parafii. Chcemy, by te znaki Światowych Dni Młodzieży właśnie od Niedzieli Palmowej były obecne w naszych dekanatach, a potem w dekanatach by rozeszły się do każdej parafii. No i przez te, ten czas przygotowania przypominały młodym, ale także dorosłym o tym wielkim spotkaniu, które, które się zbliża i do którego się przygotowujemy.
Panie Jezu Chryste, uświadamiamy sobie i chcemy to bardzo głęboko przeżyć, że mamy możliwość spotkania Ciebie, naszego Pana, naszego Zbawiciela i obecnego tutaj w tej Najświętszej Eucharystii dobrego Pasterza. Boże, w tym Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swojej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.